Siemanko kochani, witam was wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym jedenastym już motovlogu. Dzisiaj opowiem wam troszeczkę o tej sprawie, która ostatnio tutaj się wydarzyła i w ogóle opowiem wam o tym wszystkim. <clears throat> No więc tak, dzisiaj po prostu nawet nie sądziłem, że będę nagrywał tego motovloga i z tego powodu e, dzisiaj nie będzie pozdrowień, bo, bo po prostu nie mam zapisanego, kogo mam pozdrowić. No więc tak. O. Eee, tak, tak, tak. Jak widzicie, mam zaklejone tutaj, zaklejoną mam rzecz, a jest nią licznik, który pokazuje, ile w tej chwili jadę. Ja dobrze wiem, ile jadę. Wy, jak widać, nie musicie wiedzieć, ile jadę. A sprawa jest taka, że po prostu ostatnio jakaś osoba udostępniła na stronie Wykop mój filmik razem z moim zdjęciem i po prostu zaczęła ostro hejtować moją jazdę, że jaka ona nieodpowiedzialna, że na czerwonym świetle przejeżdżam. A głównie chodziło o filmik czwarty, o motovlog czwarty. No i tak. Tam było pokazane akurat właśnie, jak przejechałem na czerwonym świetle, bo po prostu jechałem sobie, światło się zapaliło w ostatniej chwili i stwierdziłem, że lepiej przejechać niż hamować, bo jak miałbym zahamować na środku skrzyżowania, to już chyba lepiej przejechać. No ale jak to się mówi, przynajmniej jak te osoby mówiły, nie ma żadnego wytłumaczenia na to, że robię bardzo źle, zagrożenie, wiecie, no ogólnie zagrożenie na drodze, no i ch- chcą mnie podać na policję, nie? Bo tam kilka osób się zebrało. Ja to właśnie zauważyłem dosyć szybko i zauważyłem również, że tam jest moje zdjęcie. <clears throat> Oczywiście sobie wszystko zescreenowałem, bo jak pewnie zapewne wiecie, albo nie wiecie, że udostępnianie moich danych i nawet zdjęć bez mojej zgody jest karalne. Czyli mogę na przykład wytoczyć sprawę w sądzie tej osobie, która to zrobiła.
No ale taki nie będę. Jak na razie. Na razie, no w ogóle nie chciałbym tego robić, bo po co nam, po co jakieś tam dodatkowe korowody i w ogóle, więc lepiej sobie nie uprzykrzać życia. Tak samo nie rozumiem, czemu ta osoba miała taką aż spinę o to, co się stało. Wielu z was pewnie pamięta ten motovlog, albo i nie pamięta. Niedługo po przeróbkach, po których teraz robię, będzie wszystko pokazane. No ale cóż, trochę się pobawię, motovlogi wrócą, tam już niektóre wracają, w tych, co jest mniej tej, jakby tego obrabiania, bo po prostu za, zamazuję ujęcia, których nie powinno być i teraz już nie będzie takich ujęć. Tak samo tutaj nie zobaczycie nic, bo będzie zaklejone, żebym się nie ko-, na komputerze nie musiał bawić. I tak myślę, że teraz zobaczymy, jak to będzie. Ta osoba, która to zrobiła, może być spokojna. Jeżeli chodzi o mnie, to ja nic o nią, na nią nie wniosę. Bo tak jak mówiłem, lepiej sobie nie utrudniać życia, bo i tak często jest ciężko. No i tak. A, i według mnie to dużo ludzi tak jeździ, to jeszcze dużo gorzej niż ja, no ale co ja się znam. Najlepiej wezmę osoby, które w ogóle nie jeżdżą, nie? No ale co tam jeszcze u mnie? Pomimo tego kupiłem sobie teraz właśnie dodatkowe mocowanie, bo mi się połamało jedno. Połamało mi się jedno, tutaj co miałem z przodu i kamerka tak się trzymała, że lepiej nie mówić. A teraz już jest easy, więc easy. Teraz zamontowałem kamerę z boku, zobaczymy, jak to będzie wszystko widać. I co tam? No powiem wam, że Shima, którą bardzo serdecznie pozdrawiam, ofiarowała mi te oto rękawiczki i z tego jestem bardzo zadowolony i bardzo się z tego powodu cieszę, bo rękawiczki są naprawdę bardzo, bardzo fajne. Jakby ktoś jeszcze tam nie widział, to zapraszam do recenzji tych rękawiczek. I jeszcze zachęcam też do subskrybowania mojego kanału, ale jeszcze teraz doszło takie coś, znaczy no już nie doszło, ale cały czas to zmieniają, że warto dodać taki jakby dzwoneczek, żeby dosta- dostawać powiadomienia. Więc jeżeli chcecie, możecie zaznaczyć ten dzwoneczek i po prostu będziecie na bieżąco, no bo niestety YouTube już nie powiadamia wszystkich swoich widzów o nowych filmach, tylko powiadamia tych zazwyczaj, co ten dzwoneczek właśnie zaznaczą. Gdzieś wam może tutaj wkleję screena, o co z tym chodzi, znaczy no gdzie to jest. Chociaż pewnie każdy wie. Chociaż powiem wam w sumie, że jak mam taki zaklejony e, tutaj kokpit, to dużo łatwiej mi się jeździ. Bo jak mówię, ja wiem, ile jadę, a tutaj niektórzy nie muszą wiedzieć. Możecie lajkować, subskrybować. No i nie wiem, co tam mam jeszcze ciekawego do powiedzenia. No szczerze mówiąc, to trochę mnie to smuci, że ta osoba aż taką spinę złapała z powodu tego motovloga. Bo tam ogólnie to już wiedziałem, że i konto na tym usunęła, i na YouTubie usunęła konto. No i tak, taki trochę cienki vlog, ale, ale cóż, musi taki być. Mam nadzieję, że następny już będzie ciekawszy. Opowiem... Kurde, miałem wam o czymś opowiedzieć, ale już zapomniałem, o czym miałem wam opowiedzieć. Możecie pisać, e, czy kamerka z boku wam lepiej pasuje, czy jednak lepiej, czy wy jednak bardziej woleliście e, tutaj od przodu. Według mnie to, znaczy mi to w sumie obojętne. Wcześniej to mi kask tak do dołu spadał, ciągnęła trochę ta kamerka, dosyć ciężka. A teraz tak trochę na bok. Nie wiem, jak to będzie widać, czy w ogóle tutaj widać, że ja jadę, co ja robię. No ale to się okaże. A. I w ogóle, a jeszcze dodam właśnie bardzo ważną sprawę, że zacznę sobie nagrywać ogólnie moją jazdę w takiej niskiej rozdzielczości i po prostu potem wam wstawię e, poszczególne rzeczy, taką jak taką sklejkę, żebyście zobaczyli, jak jeżdżą kierowcy samochodów, bo dużo osób hejtuje właśnie kierowców motocykli i według mnie powinniście zobaczyć, jak się zachowują samochodziarze.
Bo to nie jest tak, że o, motocykl to y, już wiele błędów i to od razu wiecie, kogoś zabije, nie? Motocyklem się dużo inaczej jeździ, dużo inaczej się odbiera tą prędkość, dużo inaczej motocykl hamuje. Po prostu naprawdę jest duża różnica jazdy motocyklem niż samochodem. Samochód ma dużo większą drogę hamowania, dużo... No po prostu samochodem gorzej wyhamować niż motorem. I na pewno jest wielka różnica pomiędzy tymi dwoma, e, pomiędzy tymi dwoma pojazdami. I według mnie nierówno jest, e, nierówno jest ocenianie tego i tego jako jedno, jako to samo. Bo naprawdę to, co wczoraj nawet widziałem, jak e, ludzie tak hejtowali strasznie motocykle, szczególnie jazdę, a ja widziałem, jak e, jakiś pan samochodem, podwójna ciągła, środek miasta, on sobie ciśnie, no nie powiem ile, bo po co. Na pewno grubo, grubo ponad limit i to razy trzy albo cztery. I jakoś nikt na to się nie patrzy. No ale tak czy siak, już ten motovlog jest chyba strasznie długi. Chociaż tak mi się już często wydaje, że jest strasznie długi, a potem wychodzi dziesięć minutek, ale dziesięć minut to jest odpowiedni, tak do, do dwunastu minut jest odpowiedni czas. I tak. Myślę, że wszystko, co chciałem wam powiedzieć, to wam powiedziałem. Następny motovlog już będzie normalny, taki, no, że już będę mówił o czymś innym, nie takim związanym z tym, co się akurat teraz stało. I mam nadzieję, że już więcej nie będzie takich przygód. I ogólnie, że ta sprawa jakby zostanie tak, jak jest, została. Bo mówię, ja ani nie chcę pozywać tej osoby, ani no sam bym nie chciał też być ściągany. Więc sądzę, że tak powinno być fair. A więc no, tak czy siak, dzięki za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie, tak jak mówiłem, możecie zaznaczyć sobie, e, możecie sobie zaznaczyć ten dzwoneczek. I jeszcze raz dzięki w ogóle, że chcecie oglądać moje filmy. Pozdrawiam moich wszystkich widzów, bo naprawdę dużo dla mnie znaczycie. I jeszcze raz wiel- dzięki, naprawdę wielka piona dla was za to, że mnie oglądacie. I szczególnie dla tych, co lajkują i komentują. No i to chyba wszystko. Więc siemanko.